Witam bardzo, bardzo serdecznie. Mateusza już pewnie znacie. Cześć Mateusz.
Cześć, siemano i dzień dobry.
A to jeszcze raz do mikrofonu.
Cześć, siemano i dzień dobry.
Jeśli nie znacie, to w opisie macie link do jego kanału, możecie go poznać. W kanał o fotografii i nie tylko. Nazywa się Zapytaj Fotografa. A dzisiaj to on mnie będzie pytał, bo powiedział, że chce do mnie przyjść i mnie przekonać, że chwalenie się dobroczynnością jest okej. Ja uważam, że nie jest okej. Mateusz uważa, że jest okej i chce mnie przekonać, ale nie przyniósł pałki, więc może być okej.
Chcę przekonać siłą argumentów, ale może opowiesz w dwóch słowach, dlaczego uważasz, że nie jest dobrze promować, mówić o działalności charytatywnej.
Nie, nie, mówić o działalności charytatywnej można.
Chwalić się tym, bo wspomniałeś parę razy, że ty robisz rzeczy, ale uważasz, że nie powinno się o tym głośno mówić, w sensie no, na przykład na kanale.
Szczerze? Bo mnie wkurza, jak jest sobie takie, dobra, to teraz będę miał hejt. Dobra, pies z tym już i tak niedługo już kończę, więc w sumie whatever. Jest sobie taki, bo mnie wkurza, powiem ci szczerze, taka trochę nieuczciwość. A uważam, że charytatywność jest nieuczciwie używana do kilku rzeczy. Pierwsza rzecz to jest taka, jak na przykład typ kręci sobie filmik, że dał bezdomnemu 50 zł, przykładowo, albo dał mu kwiatka, albo kupił mu hamburgera, na czym zarabia sobie 5000 zł. I w zasadzie to powinien temu bezdomnemu nie dać hamburgera czy 50 zł, tylko uczciwie zapłacić za występ w filmiku i to nie jest żadna dobroczynność, tylko to jest po prostu takie oszukiwanie tego bezdomnego, tych ludzi, jego widzów i tak dalej. To nie jest moim zdaniem żadna działalność charytatywna, tylko to jest wykorzystywanie ludzkiego nieszczęścia. Drugi typ, który mi się nie podoba, to ktoś coś źle zrobi. Wszystko jedno co, już nie będę podawał przykładów, już i tak pewnie hejty na mnie lecą. I potem mówi, że w zasadzie to nie rozmawiajmy o tym, co ja tam zrobiłem, tylko pogadajmy o tym, że dałem 5000 złotych na biedne dzieci, albo nie wiem, co z tego, że pobiłem konkubinę, wywaliłem ją z domu, przecież spotkałem się z Jasiem chorym na mukowiscydozę. Odwracanie uwagi, takie politykierstwo, takie najniższych lotów, które w dodatku no przeszło do social media niesamowicie. No i trzeci typ, czyli coś, co jeszcze mówiłem jeszcze bardzo, bardzo dawno temu, zanim to się stało modne, takie zawodowa charytatywność, czyli jest sobie fundacja, która pomaga ludziom. Tyle tylko, że na przykład pomaganie ludziom to jest powiedzmy na przykład 3 grosze z każdej złotówki, którą oni zbiorą, po 97 groszy, tak 97, idzie na przykład na pana prezesa, założyciela i tak dalej, żeby nie było wątpliwości. Ja rozumiem, że są koszty obsługi. Ja rozumiem, że pracownicy muszą zarobić, ja rozumiem, że szef musi zarobić, Bo żyje, bo robi to zawodowo. Natomiast czasem jest to no, pod niesamowitej wręcz pazerności. A po drugie uważam, że tak 10, 20, 30% za przeproszeniem kosztów obsługi to jest wszystko, co powinno być, a nie no kurczę 97%. No i zwłaszcza te fundacje tam na samym końcu to są straszliwie, bym ci powiem, nachalne, wiesz, no ja jestem trochę bardziej rozpoznawalny, to widzę to wszystko od takiej najgorszej strony. Przykładowo, do mnie są takie 2-3 okresy w roku, gdzie nałogowo wręcz piszą do mnie fundacje, żebym nagłośnił to, że oni zbierają pieniądze.
Mhm.
1% jest jedną z tych rzeczy. Ja im zawsze mówię tyle.
Przy 1% dla mnie jeszcze jest bolesne na przykład to, że wiele fundacji wydaje bardzo dużo pieniędzy, żeby na przykład robić billboardy na ten temat. To tutaj też można to zauważyć.
Tak. Tak, i to jest jedna z tych rzeczy. Na przykład dajesz pieniądze na biedne dzieci, a nie na reklamy w metrze. Na przykład jest taka fundacja, a dobra, wymienię ją sobie, UNICEF, którą kompletnie przestałem wspierać po tym, jak zobaczyłem, że całe metro było obklejone ich banerami. Naprawdę, ja lubię wspierać, zwłaszcza dzieci, ale ja mogę wspierać dzieci, a nie fundację. Mogę to robić bezpośrednio. Nie muszę wspierać fundacji i jeśli daję pieniądze na dzieci, na przykład na mleko dla dzieci, to chcę, żeby poszło na mleko dla dzieci, a nie na billboardy wspierające powiedzmy jakąś religię, tak? To nie jest fundacja religijna. Jakbym chciał, żeby były kwestie związane z religią, to bym dał to na przykład Caritasowi, chociaż Caritas billboardów chyba nie robi i już na pewno nie religijnych, nie? Ale to nie o religię chrześcijańską chodziło. To jest to. Natomiast wiesz co, jak nagabują mnie te fundacje, bo te fundacje mnie nagabują, żebym ja nagabywał swoich widzów, żebym dawał im pieniądze. Te niektóre fundacje są bardzo bezczelne. Co najmniej jeden poseł ma u mnie przechlapane do końca życia za to, że za każdym razem jak miałem jakiś fajny projekt, szedłem do formacji politycznej, w której on był, to on mówi: tak, tak, dobry, dobry projekt, dobry projekt, fantastyczny, zrobimy. On rozkładał słuchawkę, za chwilę dzwonił szef jego biura poselskiego i do mnie mówił, że bo my mamy taką fundację i my potrzebujemy finansowania, to byś poprosił widzów, żeby nas wsparli. Ja mówię, sorry, nie, nie będę prosił widzów o pieniądze. I zawsze potem ten projekt był uwalany. Na szczęście ten poseł już nie jest w tej formacji politycznej. Wiesz, jaka magia się zdarzyła? Jak tylko ten poseł przestał być w tej formacji politycznej, to nagle się okazało, że i wywiad z tamtymi można zrobić, i odbierają telefon, i sympatycznie jest i tak dalej, ale nieważne. Poza takimi fundacjami polityków, takie zwykłe, normalne fundacje. Piszą, dzwonią, stosują cholernie chamskie socjotechniki, przeraźliwie chamskie, żeby nagabywać ludzi, żeby dać im pieniądze. Ja zawsze odpisuję, i kiedyś to robiłem, tylko przestałem z dwóch powodów.
Po pierwsze, nie da się wszystkim, nie ma możliwości, bo w tym momencie to bym kręcił vloga co drugi dzień, dajcie pieniądze tym, dajcie pieniądze tym, dajcie pieniądze tym, i by mi się kanał zmienił w day, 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 day. Więc nie można wszystkim. A w momencie, w którym się pomoże jednej, to nie ma tak, że ta jedna jest ci wdzięczna, a wszystkie inne, no dobra, rozumiemy, nie możesz wszystkim, tylko to jest tak, że ta jedna uważa, że ty zrobiłeś jej psi obowiązek, a wszystkie pozostałe cię nienawidzą, bo dla tamtych to miałeś czas, dla tamtym to załatwiłeś forsę, a na mnie. I teraz robię co innego. Wszystkim mówię tak, poproszę o numer konta, ja wam dam pieniądze, ale widzów nie będę prosił, lub mówię, możemy zrobić razem coś fajnego. Nie będę nagabywał widzów o pieniądze, ale możemy zrobić coś fajnego, na czym sobie zarobicie. Zgadnij, ile fundacji odpowiedziało, super, to zróbmy razem coś fajnego. Tak na circa about 500 zapytań.
No okej. No to może znowu zależy, jakie fundacje. Widzisz, bo troszeczkę odjechałeś tu od tematu.
To ja odpowiem, żadna.
<laughs> Od tematów, który chciałem pobrnąć dalej, bo mi chodziło o samo w ogóle mówienie o tym, że się coś robi. <clears throat> Bo o tym też mówiłeś kiedyś, że uważasz, że się nie powinno tym chwalić. I rozumiem, że wynika to też z tego, że na tym się robi często PR, trochę tak jak z tym gościem od...
Pieniądz.
Mamy też, nie wiem, hollywoodzkiego aktora, który na jakieś szczyty klimatyczne, gdzie się mówi, żeby nie latać samolotami, bo one zużywają pieniądze, lata swoim prywatnym samolotem, który też zużywa jeszcze więcej paliwa niż rejsowy.
Ale przepraszam, że ci przerwę, żeby daleko nie szukać. Marszałek Sejmu, co sobie wylatał 2 miliony czy 4 miliony pieniędzy podatnika. Sprawa załatwiona, bo dał kilkadziesiąt tysięcy na jakiś fundusz charytatywny. No to się wykorzystuje do zamknięcia tematu medialnego. Jak on chce sobie dać, to niech on sobie daje z dobroci serca, a nie po to, żeby sobie coś w mediach załatwić. Właśnie dlatego uważam, że nie powinno się gadać.
No, rozumiem częściowo to stanowisko, choć też może być z tym różnie, bo to trochę tak jak z tym, że się chodzi na siłownię albo chodzi się robić zdjęcia na siłowni. <laughs> Ale no i
Jak ładna dziewczyna, to czemu nie?
często jest też tak, że ktoś mało robi, a dużo to widać, albo bywa też na odwrót. I faktycznie no, nie jest spoko robić nic, a pokazywać, że się robi strasznie dużo, ale nawet z takiej postawy płyną jakieś korzyści, bo to buduje modę na pomaganie. Jeżeli robisz to po cichu, to nikt o tym nie wie i jeżeli nikt by o tym nie mówił, tej mody by nie było, a wytwarza...
Osoba, której pomagasz, wie i to wystarczy.
No niekoniecznie. Na przykład, nie wiem, no środowiska kibicowskie wytworzyły sobie jakąś modę na pomaganie. Oni też nie wiem do końca kto i po co to tam robi, ale jeżeli na przykład 100 osób zacznie to robić, a następne 50 na nich popatrzy i sobie, o, to no to teraz to jest modne, to my też to będziemy robić, to tak naprawdę nie jest taka bardzo ważna ta intencja, dlaczego się to robi, ale no właśnie wytwarza się pewna moda.
To jest prawda, to rzeczywiście jest okej.
A oprócz tego, no, ja na przykład jeszcze posypię tu głowę popiołem z jednej strony <laughs> i opowiem trochę o mrocznej stronie mojej charytatywności. Jednocześnie może też uda mi się w ten sposób kogoś zachęcić, bo mi tak wyszło, że ja miałem czyste intencje jakby wchodząc w takie tematy, a wyszło na tym, że właściwie też dobrze na tym wyszedłem. U mnie się zaczęło od tego, że kiedyś byłem wegetarianinem ze względów etycznych, a potem zacząłem jeść mięso i zaczęło mnie z tego powodu gryźć sumienie. Stwierdziłem więc, że w takim razie zrobię coś dobrego dla świata i postanowiłem robić zdjęcia dla fundacji zajmujących się zwierzakami. Po prostu absolutnie po prostu chciałem tylko pójść, pomóc, porobić. Potem się okazało, że w tego typu fundacjach działają ludzie, bo ja działałem dla małych fundacji i to jest też właśnie fajne, jak są małe fundacje, są spore szanse na to, że tam nie ma tego marnotrawstwa pieniędzy i środków, bo nie ma wielkiej machiny, która to konsumuje. Więc fundacje, którym się pomaga, też warto w jakiś sposób wybierać, weryfikować i sprawdzać, co się tam dzieje, jeżeli chcemy w to wchodzić jakoś bardziej na grubo. No i okazało się, że przy takich fundacjach działają ludzie, którzy mają swoje życie zawodowe już mocno poukładane, dlatego potrafią robić coś innego, bo nie muszą się już zajmować samymi sobą i są to cenne kontakty. I w pewnym momencie zauważyłem, że właściwie dość mało robię dla nich, a nagle zaczęły mi się pojawiać zlecenia związane z tym, że dostałem tam jakieś kontakty i znowu coś, co robiłem jako pokuta, okazało się, że działa mi na plus. Więc też mi tak trochę z tym dziwnie, bo
Spoko, przede mną się nie musisz tłumaczyć, ja nie jestem europosłanką od Biedronia.
spoko, no ale opowiadam po prostu tą historię, no bo z jednej strony, znaczy no tak jak mówię, nie wyszła mi do końca pokuta, bo porobiłem tam coś dobrego, ale stwierdziłem, że znowu odniosłem jakby więcej korzyści niż dobrego zrobiłem.
Ale co w tym złego, że...
Autentycznie się do tego przyznaję. Problem jest taki, że niektórzy rzeczywiście robią to tylko po to, ale z drugiej strony, no i później się też jeszcze zastanawiałem, czy o tym mówić. No ja też raz na jakiś czas, jak robię coś z psami, zdarza mi się to pokazywać na kanale i też zachęcać innych, żeby jeździli na przykład do schronisk fotografować psy. I z jednej strony zdaję sobie też sprawę z tego, że piekę tu sobie taką pieczeń, że to też PR-owo działa, że tu o dobry zajmuje się zwierzątkami, bo to tak działa. Ale i zastanawiałem się, czy to robić, no bo to nie byłaby fajna motywacja, ale z drugiej strony, kiedy to robię, kiedy głośno o tym mówię, mam szansę zarazić innych ludzi tym, że oni też stwierdzą, że to jest fajne i że pojadą to robić, dlatego myślę, że warto się chwalić takimi działaniami.
Ale Mateusz, ty mówisz... Ale Mateusz, bo ty mówisz o zupełnie innej rzeczy. Ty mówisz o...
Ja cię chcę zachęcić do tego, żeby opowiadać, co się robi.
No tak, tylko zależy, co robisz.
Żeby dawać dobry przykład.
Zależy, co robisz. Jeżeli na przykład twoja działalność polega na tym, że robisz zdjęcia psom ze schroniska i je publikujesz, żeby w nadziei, że ktoś takiego pieska adoptuje, rozumiem, że to o to chodzi?
No tak, no to oni potem te zdjęcia dostają, mogą tam puszczać na swoje socjale.
No, to ciężko, żebyś tych zdjęć nie opublikował, a ciężko, żeby publikując zdjęcia nie podać autora, bo to jest chyba normalne. Natomiast jakbyś na przykład wziął psa ze schroniska, to robienie wielkiego ajwaju, a ja mam psa ze schroniska, jestem lepszy od wszystkich innych, bo ja mam ze schroniska, a tamci to kupili z hodowli, a wiadomo jak w tych hodowlach złe te psy traktują. No to już jest chore moim zdaniem.
No nie, no to teraz sobie wyobrażam, że powiedzmy biorę psa ze schroniska i mówię o tym cały czas w jakichś swoich socjalach, nie? Że o, patrzcie, tu wziąłem sobie psa ze schroniska, bo lepiej wziąć ze schroniska, bo coś tam. Potem chodzę sobie z moim pieskiem na spacer, jest mi fajnie i wesoło i po prostu pokazuję się tego psa i promuje się jakby to, że taki pies jest fajny, że wygląda ładnie i że można z nim fajnie spędzać czas. Dzięki temu ktoś inny też może stwierdzić, że sobie weźmie psa ze schroniska.
Jest dużo racji w tym, co mówisz. No ale powiedzmy, że masz taką sytuację, że przykładowo, że masz na przykład na osiedlu osobę, o której wiesz, że jest na przykład powstańcem warszawskim i wiesz, że jest osobą niezwykle dumną i pomagasz tej osobie w jakiś sposób, ponieważ ona tego potrzebuje. Natomiast sam fakt, że ona potrzebuje pomocy, nie jest komfortowy dla tej osoby. I w tym momencie, jeśli to nagłośnisz, skrzywdzisz tą osobę.
No zgadzam się, tak. Rzeczywiście ci ludzie dawnych pokoleń, rzeczywiście też troszeczkę z nimi obcowałem na innej zasadzie, ale widzę, że tam jest dużo jakichś takich manier, których u nas już nie ma.
Dumy.
No i to jest problematyczne, ale z drugiej strony, no znowu można, myślę, o tym opowiedzieć tak, żeby nie krzywdzić tego człowieka mimo wszystko. Ty gdzieś tam trochę o tym wspominałeś, ale myślę, że mógłbyś mówić więcej, żeby wykształcić taką modę. Teraz na przykład w ogóle, no wykształcają się, jeśli chodzi o powstańców.
Ale ja mówię, pomagajcie ludziom, którzy tego potrzebują. Ja to mówię, zwłaszcza powstańcom i nie tylko. Ludziom, którzy w ogóle walczyli o to, żebyśmy my mogli żyć w lepszym świecie. Boże, jak to zabrzmiało, zwłaszcza, że wy nie wiecie, ale tam medyk siedzi obok. Także wiecie, no niektórzy się poświęcili dla nas, a życie to jest wredna istota, niewdzięczna. I na przykład ci, którzy walczyli o wolną Polskę, zwykle teraz mają bardzo słabo, a ci, którzy katowali tych, którzy walczyli o dobrą Polskę, mają bardzo, bardzo dobrze. I to jest w ogóle taki straszny chichot historii. Także naprawdę uważam, że to jest nasz obowiązek wspierać tych, dzięki którym możemy żyć w wolnym kraju, ale nie tylko.
No jeśli chodzi o powstańców, to jest w ogóle świetny przykład właśnie tego, jak taki nakręcony hype może dobrze działać, bo temat powstańców dopiero właściwie w ostatnich latach zrobił się bardzo modny, trochę za późno, bo już teraz mało z nich może z tego skorzystać, ale to niesie rozliczne korzyści jakby. Na przykład no, na Na fali tego zainteresowania i tego, że właśnie nagle zrobiło się modne interesowanie się powstańcami, jest akcja taksówkarzy, którzy ich za darmo wożą, jak są jakieś wydarzenia.
No właśnie, i oni po prostu ich za darmo wożą, a nie mają napisane wielkiego loga na tylnej szybie. Ej, wsiadaj do mnie i jedź ze mną, bo ja za darmo wożę powstańców. Nie, oni po prostu ogłosili, tak żeby powstańcy wiedzieli, że mogą skorzystać i koniec. Nie obnoszą się z tym.
Tak, tylko to, że oni to robią, też wynika z tego, że została wykreowana jakaś moda pewna na to. Ja nie mówię, że tam są jakieś złe intencje za tym, nie, tylko tyle, że gdyby tej mody nie było, to nikt by nawet nie pomyślał o tym, żeby coś takiego robić. Ta moda też w ogóle, jeśli już chodzi o samych powstańców, to już akurat nie jest działalność charytatywna, ale też coś, co pomaga im być jakby docenionymi. No znowu te środowiska jakieś tam kibicowskie, jakieś te odzieże patriotyczne, wszystko to wygląda dla mnie zawsze strasznie słabo. Pamiętam, byłem kiedyś, ale stało się coś, co odwróciło mi jakby myślenie na ten temat. Cały czas mi to wygląda na przykład zmieszanie symboli klubowych z obchodzeniem.
Z kotwicą.
Tak, i z obchodzeniem jakichś wydarzeń. Wydaje mi się to strasznie niesmaczne.
Znaczy, mnie najbardziej niesmaczne się wydaje, jak są dwie grupy, gdzie są różne symbole klubowe, ale kotwica jest zawsze i oni znieważają tą kotwicę poprzez niekulturalne zachowanie, które łamie szereg przepisów kodeksu karnego.
No to też, ale czekaj, bo chciałem ci opowiedzieć o tym, że no właśnie z jednej strony mam ten niesmak, ale wydarzyło się coś, co stwierdzam, że ten mój niesmak jest nieistotny w tym momencie. Byłem parę lat temu na uroczystościach na Kopcu. I tam było tak, że były jakieś oficjalne rzeczy, przyjechały jakieś telewizje, jakieś pogaduchy, jacyś politycy wychodzili. I na sam koniec, nie wiem, wyszło 20-30 kibiców w szalikach z racami, odpalili te race i tam krzyczeli te typowe tam cześć i chwała czy coś. Już nie pamiętam dokładnie co, no ale wznieśli jakieś kilka okrzyków na cześć powstańców. No i stwierdziłem, że kurczę, że to jest słabe. Znaczy nie to, że oni to robią, tylko to, że przychodzą w barwach, bo co to ma jedno do drugiego. I wychodziłem z tego taki zniesmaczony, schodzę sobie potem po schodkach i mijałem dwóch kolesi w mundurach. Jeden do drugiego wtedy mówił, o zobacz jakie to fajne, młodzież przyszła, zapalili dla nas te race, jakie to jest miłe, nie? Jak sobie myślę, że...
Właśnie nie nam oceniać, nie?
No dokładnie. Więc skoro sobie myślę, że wiesz, skoro im się to podoba i to jest dla nich, to no to niech to robią w takim razie. Jednak robią dobrze.
Może i masz rację.
I to jest znowu kwestia tej mody, bo oni też to robią, bo została wykreowana jakaś ta moda i ci ludzie w końcu po tych latach czują się dobrze docenieni. No bo jakby nie było, ci kibice organizują całe mnóstwo tego typu rzeczy też, no w ogóle chociażby te świecące race, które wyglądają widowiskowo, jak jest godzina W, kiedyś też się tylko zatrzymywały samochody, a teraz ludzie się gromadzą w różnych miejscach i dzieje się naprawdę dużo.
I tym wszystkim powstańcom, którzy jeszcze zostali, no myślę, jest miło dzięki temu.
Nie no, to masz rację, ale wiesz, ale z drugiej strony mamy na przykład właśnie przy okazji, to też o tym wspomniałeś, tak na przykład te billboardy przy 1%. Wiesz, no ja nie ukrywam, ja mam depresję i tak dalej, nie? Natomiast ona mi się bardzo mocno nasila, jak idę sobie do domu od metra i mijam całą masę takich billboardów, gdzie na jednym jest umierające dziecko, na drugim jest jeszcze bardziej skrzywdzona na istota. Wiem, że to ciężko zabrzmi, ale można być jeszcze bardziej skrzywdzonym. I taka chamska socjotechnika, taka, żebyś się poczuł najgorszą szmatą, jeśli nie dasz pieniędzy. I tutaj jest zasadnicza wredność, polega na tym, że nie dajesz pieniędzy temu dziecku, tylko dajesz te pieniądze fundacji. A co fundacja z tym zrobi? Zależy od fundacji, ponieważ cele statutowe to jest bardzo, bardzo szerokie pojęcie i potem, wiesz, dajesz na biedne dziecko, a z tego jest na przykład paliwko do wielkiego suwa jakiegoś tam Jurka czy Kacpra, który ma furkę, która pali 25 litrów na 100 kilometrów, czy 18 litrów na 100 kilometrów, parkuje ją na trawniku i pierdzieli o ekologii w telewizji. To jest skrajna hipokryzja, nie? I to jest to okropne, bo wiesz, ja nie mam nic przeciwko temu, żeby fundacje chciały pieniądze. Muszą mieć pieniądze, żeby pomagać ludziom, ale na Boga, kurczę. I tutaj sorry, że zrobię koło. Naprawdę, to jest lenistwo. Wiesz, jak ja mam za 430 tysięcy subskrypcji, to naprawdę to, że żadna, ale dosłownie żadna fundacja, żadna nie odpowiedziała na nie będę nagabywał moich widzów o pieniądze, ale możemy zrobić razem coś fajnego. Ja tam nawet konkretne pomysły wymieniam. Praktycznie każdy z tych pomysłów dałby im wielokrotnie więcej pieniędzy. Tyle tylko, że musiałoby im się chcieć coś zrobić. A tutaj proszę bardzo, poszedł mail, korespondencja seryjna. Ja mam wrażenie, że znakomita większość nawet nie czyta odpowiedzi.
Mhm. No to cóż, nie pozostaje tu nic innego niż zaapelować do fundacji, które <laughs> robią fajne rzeczy, żeby się do ciebie odzywały w takim razie. No i no, podsumowując, no zgodzę się absolutnie z tym, że jest całe mnóstwo różnych niefajnych zagrywek, jeśli chodzi o marnowanie pieniędzy, czy nawet intencjonalne zbieranie pieniędzy dla siebie, udając, że robi się to dla kogoś innego, wykorzystywanie bardzo nieczysto PR-owo tego typu działalności, ale mimo wszystko trzeba patrzeć też na tą drugą stronę, że warto Tworzyć modę na pomaganie po prostu, bo dzięki temu dużo osób aktywuje się na to, żeby na przykład zostać gdzieś wolontariuszami czy coś, więc jeżeli samemu się robi coś fajnego, to myślę, że warto się tym chwalić. Jeżeli się jest youtuberem, to gdzieś na YouTubie, jeżeli się nie jest i to po prostu wśród swoich znajomych opowiadać o tym, że jest to dobre, że się czerpie z tego satysfakcję i że jakieś realne dobro powstaje, bo dzięki temu kolejni ludzie mogą zachcieć to robić, a tak może by nawet o tym nie pomyśleli.
Szanuję twój pogląd, przemyślę. Pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. Link do kanału jest w pierwszej linii opisu. Hej!
Cześć!